Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League. Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale Angielskie Espresso. Ze mną Eric Cantona dzisiaj, wyjątkowy gość.
Dzień dobry, witam serdecznie. Eee, chciałem powiedzieć, że <laughs> mówię po polsku, po francusku, ale nie pamiętam, jak to się mówi.
Yy, dobrze, słuchajcie, tak na...
Ale wiem, że je mange banane to jest lubię banany po francusku.
A że saison to znaczy mam szesnaście lat.
Ale jeansy to jest takie <laughs> nieważne.
<laughs> A je suis Jonach to nazywam się Jonasz.
A lew to literka W.
Yy...
Przepraszam, <laughs> koniec.
<laughs> A O I czyta się ła. Yy, tak, w dzisiejszym odcinku macie lekcję języka francuskiego.
Nie uczyłem się francuskiego.
Ja się uczyłem w liceum trzy lata, ale niewiele pamiętam, powiem szczerze.
Ja nie, ja niemieckiego. Okej.
A szkoda, bo jeżeli uczycie się, drodzy, teraz w szkołach, jeżeli słucha...
Wiedziałbyś, wiedziałbyś, że Nicolas Pepe będzie fraudem, jakbyś umiał francuski.
Tak myślisz?
Tak.
<laughs> Ale dlaczego?
Skończ myśl o uczeniu się francuskiego.
<laughs> Jeżeli, ma... jeżeli uczycie się teraz w szkole, jesteście, nie wiem, uczniem czy podstawówki, czy, czy liceum, uczcie się języków, naprawdę, bo darmowe lekcje języka to jest świetna rzecz, jakby korzystajcie z tego, że jesteście uczniami i uczcie się, bo języki się bardzo przydają. Jeżeli macie też właśnie okazję uczyć się drugiego języka, bo wiadomo, że angielski jest już teraz taki dosyć powszechny i w serialach jest i tak dalej, obywamy się z tym językiem, także jeżeli macie okazję na ten drugi język, czy to niemiecki, czy francuski, uczcie się. O czym jest ten dzisiejszy odcinek? Bo najpierw, najpierw była języka, ta, nauka języka francuskiego, teraz moralizatorstwo, a tak naprawdę to słuchajcie, zebraliśmy się tutaj dzisiaj, żeby pogadać głupoty dosłownie, bo dzisiaj odcinek jest zatytułowany Jeden kontrowersyjny take na ten sezon dla każdej drużyny Premier League, czyli jakieś jedno takie kontrowersyjne przewidywanie, jedno jakieś takie typowanie, które yy, całkiem prawdopodobne, że się nie sprawdzi, ale jeżeli się sprawdzi, to, to bardzo będzie fajnie.
Żeby gadać głupoty.
No, zależy oczywiście, o jaką drużynę chodzi.
Ważne, że czasami, przynajmniej ja, nie mam żadnej logicznej interpretacji tego take'u.
Ważne.
Po prostu argumentacji, tak, nie interpretacji, zgadza się.
Argumentacji. <laughs>
E, po prostu e, tak mi się wydaje.
Tak, no dokładnie.
I to jest coś, co mam gdzieś z tyłu głowy i, i, i znowu zrobię to samo z Nottingham Forest, więc jeżeli <laughs> ktoś oglądał poprzednie przewidywania, to, e, to już wie, o co chodzi.
Tak, więc y, przypominamy, że to są kontrowers- kontrowersyjne tezy, my wiemy, więc nie trzeba nam pisać, że jesteśmy głupi, bo to, że jesteśmy głupi, też wiemy, <laughs> ale słuchajcie, y, wiemy, że prawdopodobnie większość z tych rzeczy się y, nie sprawdzi, więc już bez zbędnego przedłużenia wy zostawiajcie łapkę w górę, a my zabieramy się do roboty. Panie Krzysztofie, Arsenal na, y, jako pierwszy.
Twój kontrowersyjny take na temat Arsenalu i jego nadchodzącego sezonu.
Znowu zepsuł alfabetyczną kolejność, no, ale nieważne, nieważne.
A F C Bournemouth.
Arsenal. Podopieczni Mikela Artety zaliczą dużo słabszy sezon niż przed rokiem z kilku względów. Jednym z nich będzie kampania w Lidze Mistrzów, która zabierze więcej sił podstawowym zawodnikom. Drugą kwestią będzie to, że liga będzie zdecydowanie silniejsza w tym sezonie niż w poprzednim i o ile nie przewiduję, że Arsenal wypadnie poza top cztery, to wydaje mi się, że nie powtórzą takiego sezonu, w którym będą walczyć do mistrzostwo prawie do samego końca.
I teraz są dwie grupy, muszę ci powiedzieć, że różni ludzie uważają... To może nie być kontrowersja, tak, w sensie, że to może nie być kontrowersja dla pewnej grupy ludzi, bo właśnie mam wrażenie, ale nie wiem, czy to jest prawdziwy pogląd, ale mam wrażenie, że dla wielu ludzi to nie jest kontrowersja, że to będzie dla nich taki normalny...
Różni ludzie uważają inaczej. <laughs> Okej? Okej. Wiecie, może też tak faktycznie być, że któryś z tych tez nie będą kontrowersyjne na siłę, bo ja też nie będę szukał na siłę tutaj, że Arsenal spadnie z ligi, nie?
No tak, oczywiście, bo ja na przykład... No, <laughs> bo ja na przykład dałem, że Arsenal znów będzie w top dwa, będzie walczył o mistrzostwo w tym sezonie, ale żeby to było jeszcze bardziej, jeden z piłkarzy zdobędzie więcej niż dwadzieścia bramek.
<laughs> Wiesz, no to, to, to jest...
No, po prostu nie rzucam który, tylko że Arsenal zajmie miejsce w top dwa, a jeden z piłkarzy będzie miał powyżej dwudziestu bramek. I widzisz, i, i drudzy powiedzą, że no tak, Jonasz, to nie jest kontrowersja, skoro Arsenal teraz był drugi i się jeszcze wzmocnił, to to nie jest żadna kontrowersja. Tutaj są dwie, dwie grupy, mam wrażenie. Ten sezon Arsenalu też może być, może być bardzo ciekawy. Ode mnie top dwa plus jeden z piłkarzy, dwadzieścia plus bramek. Aston Villa.
Aston Villa. Ee, wytypowałem tutaj dobrą kampanię w europejskich pucharach w wykonaniu, w wykonaniu Aston Villi, e, ale będą walczyć w przyszłym sezonie o utrzymanie w Premier League. E, I ostatecznie się utrzymają, ale to będzie troszeczkę case z zeszłorocznego West Hamu.
A tyry, tyry.
E, kampania w pucharach będzie przykrywać słabszą formę w lidze.
Wow, no to, to faktycznie ciekawe, nie spodziewałem się, bo ja znowu w drugą stronę poszedłem. Nie wiem, czy to jest jakieś bardzo, bardzo kontrowersyjne, ale um, Aston Villa zakwalifikuje się do europejskich pucharów, wyłączając Ligę Konferencji, czyli no prawdopodobnie Ligę Europy to będzie, po prostu nazwę te europejskie puchary i z zaznaczeniem, że mogą się dostać też przez Ligę Konferencji, <laughs> zwyciężając ją.
Okej. <laughs>
Więc albo to, albo po prostu dostaną się przez tabelę. Ja, ja znowu jestem drugiego zdania, że to będzie super sezon Aston Villi. Um, no ale to też moim zdaniem jest kontro- takie kontrowersyjne i niepewne, bo, no bo wiadomo, kandydatów do miejsc jeden sześć w Premier League jest cała masa, więc y, ode mnie po prostu coś takiego. E, Bournemouth, moja kontrowersyjna teza, utrzymają się w lidze.
Moja kontrowersyjna teza, zakończą sezon w górnej połowie tabeli.
Ło!
Eee, I to jest w ogóle ciekawe, bo dużo słów krytyki wylało się na wisienki, na wisienki po zwolnieniu menedżera, eee, a tymczasem Andoni Iraola, czyli nowy menedżer Bournemouth, zyskuje naprawdę bardzo wiele pochwał za swoją poprzednią pracę.
Mhm.
Eee, Na rynku transferowym też pewne ruchy zostały wykonane i ja nie zdziwiłbym się, jakby faktycznie Bournemouth zakończyło sezon na tym dziesiątym miejscu.
Ja też się trochę obronię, dlaczego uważam, że utrzymanie się w lidze dla nich to jest kontrowersja.
Ale jest, jest, oczywiście, oczywiście jest.
No właśnie dlatego, że bardzo dużo osób ich skreśla, nawet stawiając ich na miejscach powiedzmy dziewiętnaście dwadzieścia. Brentford. Moja kontrowersyjna teza jest taka, że dadzą sobie radę bez Iwana Toneya, tak że nawet nie zauważymy, że go nie ma. Eee...
Uuu. <laughs>
<laughs> Przypomnijmy, Ivan Toney jest wykluczony z, z grania meczów do stycznia. Do treningów może wrócić cztery miesiące przed, no czyli w sumie to już we wrześniu może wrócić tak na dobrą sprawę do, do treningów, czy tam w październiku. Um, moja kontrowersyjna jest teza taka, że dadzą sobie radę, przejdą całkiem bez problemu, bez to, że tego Ivana Toneya nie będzie.
Zmieniam, bo miałem co innego, ale teraz w głowie przyszło mi coś, coś rewelacyjnego i to był w ogóle materiał na, na serial, film lub cokolwiek.
No.
Do powrotu Ivana Toneya Brentford będzie zamykać ligową tabelę, ale ostatecznie utrzymają się w lidze.
A co miałeś wcześniej, tak z ciekawości?
Że Thomas Frank w trakcie sezonu przestanie być menedżerem Brentford.
O, okej, okej.
Ale utrzymuję ten pierwszy. To jest, to jest dużo ciekawsze i dużo, dużo lepsze moim zdaniem.
Dobrze. To ode mnie y, teraz kolejna drużyna, Brighton and Hove Albion. Ćwierćfinał Ligi Europy to jest absolutne minimum, które osiągnie Brighton w tym sezonie. Wydaje mi się, że ich przygoda w europejskich pucharach będzie najbardziej elektryzująca kibiców. Y, no bo w lidze mam wrażenie, że to będzie wyglądało całkiem podobnie jak w poprzednim sezonie, a te europejskie puchary to będzie coś ciekawego.
A ja mam tutaj taką tezę, że do samego końca sezonu Brighton będzie biło się o Ligę Mistrzów.
U, no i, i fajnie by było, powiem Ci szczerze, i fajnie by było.
W lidze. W lidze.
Tego myślę Brighton y, życzymy. Burnley, jeżeli chodzi o mnie, to mój kontrowersyjny take jest związany z naszym programem. Otóż nasi widzowie nie pokochają Burnley w tym sezonie, tak jak po- pokochali dwa lata temu, bo to będzie zupełnie inna drużyna. Nie będzie kącika Burnley, w ogóle wszyscy będziemy płakać.
No to ja totalnie pod prąd.
<laughs>
Burnley zaliczy najgorszy sezon ze wszystkich Beniaminków.
O.
I ja wiem, że to jest odważne, biorąc pod uwagę, że wchodzi Luton Town i Sheffield United, ale styl gry zarówno Luton Town, jak i Sheffield United jest nieco bardziej przystosowany do tego, żeby utrzymać się w Premier League niż w przypadku Burnley. I oczywiście Leeds United chociażby pokazało za Marcelo Bielsy, że można utrzymać się w Premier League nie do końca zmieniając swój styl ofensywnej gry w Championship, ale wydaje mi się, że Burnley będzie naprawdę trudno. Nie typuję tutaj, że spadną z ligi, ale że będzie to najgorszy sezon spośród wszystkich Beniaminków, więc w skrócie wszyscy Beniaminkowie się utrzymają.
Okej, okej.
Znowu.
Bardzo, bardzo. Mam wrażenie, Krzyśku, że co roku to mówi się. <laughs> Sprawdziło się, no właśnie.
Sprawdziło się rok temu?
Czyli Krzysztof nie rzuca słów na wiatr. Eee, Eric Cantona nie rzuca słów na wiatr. Eee, dobrze, Chelsea. Eee, Chelsea, ode mnie kontrowersyjny take jest taki, że Mauricio Pochettino się sprawdzi w Chelsea, będzie trenerem przez cały sezon, a nawet dłużej eee, i przywróci Chelsea dawny blask, tą nową drużynę po, ustawi po swojemu, będzie to zupełnie nowa Chelsea i będzie to bardzo dobra Chelsea.
No, ja mam tutaj taki typ, że to będzie pewny powrót do Ligi Mistrzów w tym sezonie, a nawet w pewnym momencie z tego sezonu Chelsea zakręci się w walce o Mistrzostwo Anglii. Tutaj ten brak europejskich pucharów będzie niewątpliwie sprzyjał drużynie The Blues na tym, żeby mogli skupić się tylko i wyłącznie na Premier League, co pokazał Arsenal w zeszłym sezonie chociażby.
No. Co pokazał Arsenal w poprzednim sezonie, nie?
Wydaje mi się, że to będzie po prostu bardzo dobry sezon Chelsea. No, też musimy troszeczkę tego oczekiwać po tylu wydanych pieniądzach na przestrzeni ostatniego roku, abstrahując już od tego, że nie wszystkie te transfery były po prostu słuszne.
Oczywiście. Crystal Palace, przyznam ci się szczerze, że trochę na siłę szukałem jakiegoś kontrowersyjnego take'a i dałem taki, yy, taki prosty, mam wrażenie, istnieje życie po Wilfredzie Zasze, że też y, znajdą sposób na to, żeby Wilfreda Zahę jakoś stosunkowo szybko zastąpić na tyle, żeby nie odczuli jego braku.
A ja nie. Ode mnie taka teza, Crystal Palace w przyszłym sezonie będzie miało co najmniej trzech menedżerów, najwięcej w sta- całej stawce Premier League.
Okej, okej. Myślałem, że spadnie z hukiem, powiesz, a...
Też, to jest, to idzie przez się. Też e, widzę ich jako zespół, który spada z Premier League w przyszłym sezonie.
A panie Krzysztofie, Everton.
No i tutaj będzie przykro, bo e, odwracam się od Seana Dyche'a i e, ten take brzmi tak, że mimo tego, że Sean Dyche prowadzi Everton, to w tym sezonie spadną z Premier League.
Nie. O matko boska. Grzeszysz, grzeszysz, Krzysztofie.
Wiem, wiem.
To ja znowu, znowu po drugiej stronie stanąłem, że <laughs> z Aleksem Iwobi no sense.
Wygrają Premier League? <laughs>
Tak jest. Nie, ale tak całkiem poważnie uważam, że to będzie o wiele lepszy sezon Evertonu niż poprzedni i ani przez chwilę nie będą martwić się o utrzymanie. Miejsce w top dziesięć będą mieli raczej, no nie no, może niepewne, ale zakręcą się wokół tego miejsca. Sean Dyche miał teraz cały ten okres przygotowawczy już pod swoją batutą i mam wrażenie, że już znalazł może jakiś pomysł na, na Everton, czego, czego mu życzę Ashleya Younga na dziewiątce, który strzela bramki.
Ashley Young.
Może to jest jakiś pomysł na Everton. Yy, dobrze. W... Zdarzy nam się, że jesteśmy w ogóle po, po dwóch stronach. To jest mega ciekawe. Fulham.
Bez Aleksandra Mitrowicza nie poradzą sobie w walce o utrzymanie.
O, a ja mam powalczę o utrzymanie, czyli coś podobnego.
No, ja w ogóle mam teraz wrażenie, że tak przeglądając te wszystkie typy, wytypowałem cztery drużyny, że spadną w przyszłym <laughs> sezonie do Championship.
Ale na tym to polega. A w ogóle w obstawianiu tabeli będą inne drużyny, nie?
E, tak, no tak, dokładnie tak.
No, no na tym to polega.
<laughs>
<laughs> I potem będziemy odwijać w zależności od tego, jak będzie, to <laughs> ten film albo tamten.
Co nam wyjdzie? <laughs>
Nie no, widzę, że tutaj całkiem podobnie ten, ten, to przygotowanie do tego sezonu Fulham odbieramy i na pewno nie powtórzą tego, co, co powtórzyli w poprzednim sezonie. Liverpool. Mój take jest taki. Jeden z piłkarzy The Reds będzie w top dwójce Korony Król Strzelców.
Darwin Núñez.
Albo Mohamed Salah. Pierwszy będzie Haaland, a drugi będzie jakiś piłkarz Liverpoolu.
Ale to nie jest aż tak kontrowersyjne, bo Salah, o Salahu można powiedzieć co sezon, że będzie grał.
Ale...
Ja, ja wiem, rozumiem. No, okej.
Ale może to być jakiś inny też piłkarz Liverpoolu.
Okej. Okay.
Ode mnie, nie wiem, czy to jest kontrowersyjne, czy po prostu jest to stwierdzenie faktów, ale przy całej trwającej przebudowie środka pola e, okaże się, że kolejna formacja Liverpoolu potrzebuje przebudowy i to jest formacja defensywna e, i to będzie kolejny sezon bez Ligi Mistrzów dla The Reds.
Mhm. Uuu. Mm. Sorry, akurat się napiłem, jak przestałeś <laughs> mówić. Ciekawe, ciekawa myśl.
Spoko.
I, i taka przebudowa trwająca, no, no, ciekawe. Yy, bo może się faktycznie sprawdzić. Chociaż ja, ale dobra, to zobaczycie przy obstawianiu tabeli, jak, jak ja typuję w ogóle cały sezon Liverpoolu. Luton Town to następna ekipa, którą mamy na liście. Mój kontrowersyjny take jest taki, że utrzymają się tak jak kiedyś Huddersfield, czyli na tym ostatnim miejscu i w sumie to ledwo. I w następnym sezonie pożegnają się z Premier League. To taki długofalowy, można powiedzieć, take.
Jako pierwsi z Beniaminków zapewnią sobie utrzymanie w Premier League w przyszłym sezonie.
Wow. Wierzysz w to.
Wierzę w to.
Myślałem, że powiesz Luton Town na miejscu siódmym. <laughs>
<laughs> Best of the rest.
Liga Konferencji. Dobrze. Niech, niech, niech i tak będzie. Manchester City. Kontrowersyjny take dla najlepszej drużyny świata.
Erling Haaland nie zgarnie w tym sezonie korony Króla Strzelców. Nie pytaj, kto zgarnie, bo nie wiem, ale nie zrobi tego Erling Haaland.
Nie, no to powiem ci, że w to nie wierzę. Ja dałem tak, ja dałem tak całkiem bezpiecznie i coś, co mam wrażenie powtarza się od, od wielu lat już przed każdym sezonem City.
Ja wiem, że to jest kontrowersyjne i głupie.
Nie będą tak dominować jak zawsze. <laughs> Nie będą, <laughs> nie będą tak dominować jak zawsze.
Ta. <laughs>
Taki dałem take. Czy w niego wierzę? Nie wiem. Ale szczerze mówiąc trudno jest mi dać coś, coś innego, no bo w, w to, że Haaland nie będzie królem strzelców, szczerze mówiąc ciężko mi, ciężko mi uwierzyć. Manchester United. Mason Mount będzie jedną z dwóch gwiazd tego sezonu United. Będzie jednym z dwóch najlepszych piłkarzy po sezonie w tym, no w tej kampanii.
Andre Onana będzie bramkarzem z największą liczbą indywidualnych błędów prowadzących do straty bramki w Premier League.
O, <laughs> no to, to mega ciekawe. Masz wrażenie, że dlatego, że Manchester United będzie bardzo forsowało właśnie granie od, od...
Tak, to, totalnie mam wrażenie, że to będzie i że Manchester United będzie drużyną, która będzie się musiała tego nauczyć i to będzie nauka w bólach. I oprócz tego, że wydaje mi się, że właśnie ten styl gry Andre Onany i to, co za tym idzie, przyniesie bardzo dużo dobrego w tym następnym sezonie, no to te błędy oczywiście będą się zdarzały.
No to idzie w jednym... I powiem ci, że jeżeli drużyna gra właśnie w taki sposób, zawsze znajdą się minimum dwa, trzy błędy takie kuriozalne, które się wydarzą w trakcie całego yy, sezonu. Wiem, oglądam Arsenal od lat. <laughs> Słuchaj, Newcastle United, yy, mój kontrowersyjny, tak nie wiem, że on jest jakoś bardzo kontrowersyjny, może trochę, bez żadnego problemu po raz kolejny zakwalifikują się do Ligi Mistrzów.
Do samego końca będą liczyli się w walce o mistrzostwo kraju.
Uuu, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej stawiasz Newcastle United, okej. Okay. Niewykluczone, że, że tak będzie. Newcastle United znowu się wzmocniło, a już, a już w poprzednim sezonie byli, byli dobrzy.
Świetne, świetne transfery.
Nottingham Forest, co tam u ciebie?
Do dwóch razy sztuka powalczą o europejskie puchary w przyszłym sezonie.
O matko, czyli co, Liga Konferencji dla Nottingham Forest.
Tak, tak, dokładnie tak.
Ja dałem Taki, taki prosty, mam wrażenie, take, że będą sobie radzili w lepiej niż w poprzednim sezonie, w takim znaczeniu, że ani razu nie zakręcą się w walce o utrzymanie, że nie będą w ogóle się martwili tym, tym, no tym, że mogą spaść do, do Championship. Sheffield United spadną z ostatniego miejsca.
Anel Ahmedhodzić będzie najskuteczniejszym obrońcą w całej Premier League, jeżeli chodzi o zdobywane bramki.
Ale jeżeli obejrzycie y, nasz odcinek z typowania tabeli, na ostatnim miejscu nie będzie Sheffield United u mnie. <laughs> To jest po prostu jakiś tam kontrowersyjny take, który sobie, który sobie postawi- postawiłem. Tottenham.
Richarlison strzeli w przyszłym sezonie więcej bramek od Harry'ego Kane'a dla Tottenhamu. Dlatego, że Harry'ego Kane'a w Tottenhamie nie będzie.
<laughs> No właśnie miałem powiedzieć, że chyba po tym jak Harry'ego Kane'a nie będzie.
<laughs>
Yy, ja mam tak. Richarlison może być gwiazdą zespołu z zaznaczeniem, że Harry Kane odejdzie i że, i, i że będzie istniało życie po tym, że faktycznie Richarlison wejdzie choć w sześćdziesięciu pięciu procentach
Ja, ja myślę, że to będą trzy bramki, ale więcej od Harry'ego Kane'a po prostu.
buty Harry'ego Kane'a. I w ogóle mam wrażenie, że jeżeli Harry Kane pożegnałby się z Tottenhamem, wyszłoby to na dobre dla jednej, dla jednej strony i dla drugiej.
To już chyba o tym rozmawialiśmy w którymś z poprzednich odcinków.
No.
Tak, tak. Jak najbardziej tak.
Yy, no z zaznaczeniem, że Harry Kane zostaje w Premier League oczywiście i dalej bije swój y, rekord. Yy, <laughs> tak, no macie już nowego napastnika. Ile tych nowych? Ile?
Dwóch.
<laughs> yy, West Ham United. Mój kontrowersyjny take jest taki, że znów będą walczyć o utrzymanie, bo nie do końca wydadzą te pieniądze, które otrzymali w tym sezonie w sposób, w sposób, który tego potrzebują.
David Moyes jako pierwszy straci pracę w przyszłym sezonie.
Uuu, a to takie no, możliwe, możliwe, powiem ci.
No, ale jednak kontrowersyjny, patrząc na to, jak bronił się przez cały poprzedni sezon.
Tak, tak, oczywiście. Yy, I Wolverhampton.
Spadną.
Taki masz?
<laughs> Mam tylko tyle napisane, bo nie potrafię wokół tej drużyny stworzyć nic kontrowersyjnego. Są tak nudni i nieciekawi. Może kontrowersyjnym take'iem będzie to, że będziemy chętnie oglądać mecze Wolverhampton w przyszłym sezonie.
O, tak. Wiesz co ja mam? Jakikolwiek piłkarz tej drużyny zdobędzie więcej niż dziesięć bramek. I powiem ci coś, nie wierzę w to.
No jak kupią Jamesa Ward-Prowse'a może?
A to strzeli. No to będzie wtedy się sprawdzi i będę genialny. Jeżeli go kupią, to, to jak najbardziej, z czego połowę zdobędzie z rzutów wolnych.
No tak, dokładnie tak.
Yy, dobrze, to tyle. Wolverhampton to była num- drużyna numer dwadzieścia. Czy Wolves będzie drużyną numer dwadzieścia w tabeli po sezonie?
Oby.
Czas pokaże. Piszcie oczywiście wy, jakie wy macie kontrowersyjne przewidywania na nadchodzący sezon. No i co, widzimy się w czerwcu za rok, oglądając ten materiał i ciesząc się ze stu tysięcy subskrypcji na naszym kanale.
Miliona.
<laughs> Wow, nie, milion to co ty, milion za dwa sezony może.
Słuchajcie, już teraz subskrybujcie nasz kanał, żeby w tych przewidywaniach <laughs> dotyczących liczby subskrypcji nam pomóc.
Trzeba, trzeba mierzyć wysoko.
A tymczasem my się żegnamy. Śledźcie nasz kanał codziennie, praktycznie teraz wlatuje jakiś film, także
Myślę, że można powiedzieć, że codziennie. Z- zaryzykujmy to.
codziennie. Zaryzykujmy takie stwierdzenie, codziennie pojawia się jakiś film, więc yy, Tomek nawet pokazuje, że dwa dziennie, także <laughs> chociaż nie wiem, czy to miał na myśli.
Codziennie.
Yy, trzymajcie się, moi drodzy, my już kończymy. Cześć!